Bo wtedy jako taki e, Słowianin, taki typowy, klasyczny Polak, ja bym się po prostu wczoraj nachlał. Dzisiaj bym nie zdążył wytrzeźwieć, więc bym, jeszcze bym spał. Ten marsz by się zaczął, e, a by potem jakbym walnął klina, to niewiele bym zrozumiał z tego, co pojawia się na ekranie e, telewizora. I, i byłbym szczęśliwy, tak jak te trzydzieści procent ludzi uprawnionych do głosowania.
Co mówią e, na ten temat, że jest przyszedł taki czas, że o Polskę i polskość walczyć trzeba? Trudne pytanie pewnie, co?
Tak.
Super, bardzo ci dziękuję. Idziemy.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie po dwóch niezwykłych wydarzeniach, które zmienią z pewnością historię tego umęczonego kraju. Tak, zmienią. <laughs> O, drodzy Państwo, po tym, co się wydarzyło wczoraj wieczorem oraz po tym, co się wydarzyło dzisiaj w, do południa i trochę po południu, o, mogę Państwu tylko jedno powiedzieć, że łatwo być prorokiem we własnym kraju pod warunkiem, że tym krajem jest Polska. Zarówno to, co powiedziałem Państwu wczoraj przed debatą na temat debaty i tego, jak ona prakty- w praktyce będzie wyglądała i mniej więcej jak to się potoczy, w osiemdziesięciu procentach okazało się prawdą. Teraz z kolei z pewnym poczuciem kaca po wczorajszym e, oczywiście obserwowałem to, co dzieje się dziś na e, krakowskim przedmieściu i, e, i też się nie pomyliłem, tak? Bo wiedziałem, że to będzie obciach. Ale to będzie taki obciach, żeby Państwo mnie dobrze zrozumieli, w takim festyniarskim, odpustowym stylu. Mało tego, nie dość, że to będzie tego typu obciach, to w dodatku będą e, liczni bohaterowie tego obciachu, no bo ktoś musi przyjść, zebrać się w mniejszym, większym tłumie po to, żeby ten obciach robić. No i takich oczywiście nie zabrakło. Proszę się zresztą e, przekonać samemu, to no, przedstawiciel e, takiego już bardzo dorosłego pokolenia.
Przyszłam walczyć o Polskę.
Myślisz, że teraz jest ten czas, że o Polskę trzeba walczyć?
Tak.
A skąd przyjechałaś?
Z Warszawy.
Jesteś z Warszawy. A ludzie w twoim wieku co mówią e, na ten temat, że jest przyszedł taki czas, że o Polskę i polskość walczyć trzeba? Trudne pytanie pewnie, co?
Tak.
Super, bardzo ci dziękuję. Idziemy.
Już teraz Państwo rozumieją, o co mi chodzi. No chodzi mi właśnie o to, że gdybym nazwał marsz dzisiaj rano przed marszem i nagrał to dla Państwa i wyemitował jako marsz troglodytów, to byłoby sporo komentarzy pośród tych kilkuset, które zazwyczaj są, że jednak przeginam, że nie można a, tak stygmatyzować ludzi, ponieważ no, część z nich być może nie wie, co czyni, być może są zmanipulowani, być może są pod czyimś złym wpływem. Nie, drodzy Państwo, to znaczy nie do końca tak jest. Ze względu na to, że ci ludzie po prostu no, mają, moim zdaniem skromnym, co najwyżej o trzy zwoje mózgowe więcej od kury. Nie od Jacka Kurskiego, bo to był propagandysta jednak, który potrafił myśleć, to on ukuł sformułowanie, że ciemny lud i tak to kupi. No i przeszedł już do annałów, ponieważ ciemny lud to za każdym razem kupuje. Dlaczego? No, zgodnie z logiką, właśnie dlatego, że jest ciemny. Więc ja bym powiedział, że dzisiaj to był marsz ciemnogrodzian, ale nie dlatego, że oni, nie wiem, zamawiają szeptunki, jak zachorują, albo hodują kołtun na zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Nie. Oni są ciemni, ponieważ należą do tej ciemnej masy, która jest kompletnie bezrefleksyjna, bo tylko taką masą można zarządzać w sposób, w jaki czyni to Prawo i Sprawiedliwość. A to, co mnie zasmuca, to jest to, że tych ludzi jest około wciąż trzydzieści procent uprawnionych do głosowania. Na szczęście to nie jest trzydzieści procent Polaków, to jest trzydzieści procent uprawnionych do głosowania, bo zazwyczaj badania robi się w tej grupie, no i oni według tego, jak rozkładają się głosy, liczy się te wszystkie rankingi, więc okej, jedna trzecia od, z tych, pośród tych Polaków, w złym tego słowa znaczeniu, w znaczeniu jak z amerykańskich kawałów, więc jedna trzecia tych Polaków to jest po prostu taka właśnie ciemna masa, ciemnogrodzianie, chociaż oni nie w grodach, wydawałoby się, mieszkają, ale mieszkają gdzieś pośrodku bagien, w jakichś osadach odciętych od cywilizacji. No bo co Państwo powiedzą, to był taki no, człowiek starszy, prawda? Więc możemy stwierdzić, że tam już zmiany w mózgu zaszły i że po prostu na stare lata ta chemia w mózgu już nie działa, no i te zwoje mu faktycznie zostały a, a, tylko o trzy więcej niż kura, prawda? Państwo wiedzą zresztą dlaczego. Po to, żeby nie defekować gdzieś tam na, na zewnątrz, prawda? Po to są te, te zwoje mózgowe więcej, więcej potrzebne. No, o trzy, czasem o cztery, a czasem tylko o jeden. To wszystko zależy. Natomiast co, to, co mnie bardziej przeraziło, bo tamtych już się nie zmieni.
Tamci są już straceni, a tamtym w głowach po prostu coś pękło i to nieodwracalnie. I nie ma sensu się nad tym zastanawiać, ponieważ no, tę sprawę, jeśli chodzi o prawa wyborcze i elektorat, załatwi po prostu biologia wcześniej czy później, więc no, pojawi się nowe pokolenie. No i tu właśnie, drodzy Państwo, ja jestem pełen jeszcze gorszych obaw, bo jak się patrzy na to młode pokolenie, nie jestem dziadersem i świetnie się z młodymi ludźmi dogaduję, e, czego przykładem Państwa ulubieniec Adam, e, ale to jest pokolenie Adama, a sam Adam, wielokrotnie toczymy boje na ten temat, bo ja jednak widzę jakieś tam perełki pośród e, tego łajna. E, Adam twierdzi, że jego pokolenie to jest pokolenie stracone. I oto, e, drodzy Państwo, to jest chyba to, co Adama tak naprawdę w dyskusjach ze mną, których toczymy sporo, utwierdza w przekonaniu, oto młoda przecież dziewczyna. Czy są Państwo równie załamani jak ja? Bo ja przyznam szczerze, że kopara mi opadła, szczena mi opadła. I żałuję, że ja to w ogóle włączyłem. Żałuję, że się nie odciąłem, że jest weekend i zamiast zająć się, nie wiem, wyczesaniem swoich świnek, przypiłowaniem im raciczek, nie wiem, zabawy z nimi, przytulanie, smyranie po brzuszkach, to ja właśnie byłem świadkiem tego, czego byłem. Państwo pewnie być może nie, mam nadzieję, ale jeśli tak, no to już y, czują Państwo teraz po tym, co obejrzeli, podobny niesmak do mojego. Drodzy Państwo, kiedyś ta dziewczyna, myślę, że skończyłaby szkołę przysposobienia, bo były takie szkoły, jak ktoś sobie w podstawówce nie radził, ze względów umysłowych, to go wysyłali do takiej szkoły przysposobienia zawodowego. Wtedy mógł łap-, machać łopatą, no wykonywać najprostsze czynności, ewentualnie być, nie wiem, obsługiwać dojarkę w P G R-ze, prawda? No i ta dziewczyna, ta młoda pani, myślę, że doskonale by się sprawdziła. Jej cykl życia właśnie opierałby się o odbicie o szóstej rano w P G R-ze karty, podłączenie dojarki, wciśnięcie guzika, żeby prąd zafunkcjonował, żeby wydoił te krowy i tak dalej, i tak dalej. A to jest tym bardziej przerażające, że przyznaję bez bicia, jako warszawiak od wielu wielo, z wielopokoleniowej rodziny warszawskiej, ja jestem troszkę warszawocentryczny I zresztą na wiele rzeczy patrzę przez pryzmat tej warszawskości, broniąc jej, że jednak noblesse oblige, prawda, że to jednak wychowanie w multikulturowym społeczeństwie, gdzie jest dostęp do szerokiej edukacji, kultury, nauki, obserwacji różnych zjawisk, że jednak tu ma się większe szanse niż gdzieś tam właśnie pośród bagien w wiosce liczącej pięć kominów. Ale okazuje się, że byłem w totalnym błędzie, no i że to już nic od niczego nie zależy i nic mnie już nie zadziwi, bo jak Państwo zauważyli i usłyszeli, ta panienka przyznaje się od tego, że e, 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 ona przyjechała z Warszawy. I w takim momencie ja mam na, ochotę na tej kanapie, siedząc przed telewizorem, zapaść się, zakopać, rozpruć poduszki i tam przejść gdzieś, aż przebić się przez gres i fundamenty i zakopać głęboko pod ziemią, gdy słyszę coś takiego. A z drugiej strony gratuluję sobie, drodzy Państwo, że jednak dobrze, że ja odnalazłem swój spokój w Puszczy Kampinoskiej. Dobrze, że w, pod koniec lat dziewięćdziesiątych uznałem, że to właśnie ze względów mentalnych nie jest już moje miasto, to nie jest już moja Warszawa i że się z niej wyniosłem. To mniej więcej tak jak pokolenie e, e, rocznik dwudziesty i wcześniejsze uznały, że po powstaniu warszawskim to już nie jest Warszawa, tego miasta nie będzie i e, zasiedlali, nie wiem, Dolny Śląsk, prawda, nie wiem, Zachodnie Pomorze, e, b, b, dzisiaj e, są dawnymi warszawiakami, a obecnie wrocławianami e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Znaleźli swoje życie gdzieś, gdzie uznali, że zaczną od początku i będzie im po prostu lepiej. E, dzisiaj, jak Państwo widzą, już nic nie zależy, może to i dobrze, od miejsca pochodzenia, chociaż spodziewałem się tego, że jak ktoś się wychowuje w wielkim mieście dwumilionowym, pośród wielu kultur, nacji, języków, to siłą rzeczy musi trochę ogarniać, musi mieć nieco szersze horyzonty niż te klapy u konia na oczach w drodze na morskie oko, ciągnąc wóz pełen innych troglodytów z góralem na czele, który te konie tam katuje, prawda, pod, pod górę. Dla mnie jest to osobisty dramat, ale świadczy też o jednym, drodzy Państwo, że Kiedyś kaczor zejdzie w sposób naturalny, a kiedyś, no wszyscy kiedyś zejdziemy, tak? Ale tak jak powiedziałem na Państwu na początku, że no, jakby nie było, to biologia już wkrótce ich wszystkich tam wymiecie, pozałatwia, bo ani Tusk, ani Kaczor, oni się na tę emeryturę nie, nie wybiorą, oni będą tak walczyć ze sobą i polaryzować społeczeństwo do swoich dni ostatnich. No ale, ale jak oni zejdą, czy też odejdą, czy zostaną emerytami, to też to nic nie zmieni. Bo niech Państwo tylko popatrzą, no. E, nie wiem, no kiedyś się mówiło, że ktoś jest, nie wiem, palcem robiony, albo że, no nie, nie będę zresztą wymieniał, nie będę się odwoływał, e, ale ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, ponieważ w moich czasach, jak to źle brzmi, jakbym był dziadersem, ale nim nie jestem, przysięgam, e, jednak ten system edukacji coś dawał, zmuszał do przeczytania e, czegoś więcej niż trzech linijek w, na jakimś pudelku czy innym serwisie, tylko że to siłą rzeczy rozwijało, by być może ktoś jakiś wiersz musiał w szkole przeczytać, to skłaniało do refleksji, do pewnego rodzaju sięgnięcia gdzieś głębiej, dalej do pewnych poszukiwań. Ja, drodzy Państwo, jesienią osiemdziesiątego dziewiątego roku tłukłem mur berliński młotem wielkim i przecinakiem, napieprzałem w ten mur. Myśmy o coś walczyli. To był czas nieprawdopodobnych przemian, tak? Walił się, kończył się stary świat, zaczynał się nowy. To były doznania, że człowiek się tak naprawdę cieszył, że jest w centrum i że nikt mu tego już nigdy nie odbierze. A niech Państwo dobrze pomyślą i powiedzą, co takiej młodzieży, takiej generacji jak przedstawicielka, e, którą widzieliśmy przed e, chwilą, ta panna, e, jakie ona będzie miała wspomnienie, co ona powie swoim dzieciom, że o co myśmy walczyli? O szerszy dostęp do TikToka, czy o to, żeby dostęp do treści na pudelku nie był za paywallem? No bo tak naprawdę ja nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć. Ja żyłem w bańce szklanej przez wiele lat ze względu na to, że dwadzieścia sześć lat pracy w medium publicznym, gdzie wychowywały mnie moje autorytety, moi antenowi bogowie, a potem ja, miałem lat trzydzieści, mając lat czterdzieści, zbliżając się do pięćdziesiątki, pomyślałem sobie, są perełki. I przyprowadzano mi tego typu perełki ludzi, których e, jak diamenciki szlifowałem, żeby byli brylantami i oni do dzisiaj e, pracują, czy to w telewizorze, czy to w radiu, robią swoje, są rzetelnymi, e, o szerokich horyzontach ludźmi. Ale to są, drodzy Państwo, wyjątki, e, które ja mogę policzyć na palcach jednej, no dobrze, dwóch rąk, żeby nie było, ale mimo wszystko. A gdzie jest, drodzy Państwo, cała ta reszta? To po prostu się w głowie nie mieści. Tak więc to, czego żałuję, To żałuję, że nie piję, bo wtedy jako taki e, Słowianin, taki typowy, klasyczny Polak, ja bym się po prostu wczoraj nachlał, dzisiaj bym nie zdążył wytrzeźwieć, więc bym, jeszcze bym spał, ten marsz by się zaczął, e, a by potem jakbym walnął klina, to niewiele bym zrozumiał z tego, co pojawia się na ekranie e, telewizora. I, i byłbym szczęśliwy, tak jak te trzydzieści procent ludzi uprawnionych do głosowania i jak osiemdziesiąt osiem procent, domyślam się, tego pokolenia, z którego pochodzi tak lubiany przez państwa Adam Bysiek. I myślę, że ja z Adamem już się nie mam po, po tym, co było wczoraj i co było dzisiaj, o co nawet spierać, bo ja stawałem w obronie młodzieży, dzisiaj już nie mogę tego zrobić, bo to był tylko jeden z przykładów, a tych przykładów tam obecnych dzisiaj były setki, jeśli nie tysiące. Więc o ile mogę utyskiwać na tych, których już zmienić się nie da, bo mentalnie we łbach im coś po prostu pękło, o tyle ja już nie jestem w stanie bronić młodych ludzi, a zawsze przed Adamem broniłem, bo to on narzekał, że oni pół książki w życiu nie przeczytali, że oni pół ambitnego kina nie obejrzeli, że oni mają niechęć do czegokolwiek poza właśnie scrollowaniem i tak dalej, i tak dalej. To e, zdradzam kulisy, zdradzam kuchnię, ale to mówił właśnie Adam. E, I ja po dzisiejszym mm, e, tak po katolsku muszę sobie posypać głowę popiołem i powiedzieć: Adam, jedno w tym wszystkim jest dobre, będziemy mogli nasze wieczorno-nocne Polaków rozmowy toczyć na zupełnie inne tematy. Ja nie chcę już <laughs> słyszeć o twoim pokoleniu. Wystarczy mi, że ty jesteś jednym z niewielu pozytywnych przejawów tego pokolenia, a resztę, reszta niech będzie milczeniem. Dlatego skończmy w ogóle to i, i ja Państwu współczuję, jeżeli Państwo przez przypadek to oglądali, oglądali te piaskownice wczoraj, oglądali ten marsz troglodytów dzisiaj. No jaki tam, jaki tam Bolesław Chrobry, niech mi Państwo powiedzą. No, ktokolwiek w ogóle ogarnia, jakim był Bolesław Chrobry, co robił, jakie ziemię anektował, z kim wojował. To nie był baranek, gołąbek pokoju. Nie był. A, i, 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 i żeby to wiedzieć, to trzeba po prostu y, chcieć. Ale ci ludzie tego nie wiedzą i ten Chrobry do szczęścia nie jest potrzebny. Ważne, że to był zjazd patriotów i prawdziwych Polaków i, i tak dalej. I oni to łyknęli i myślę, że będą łykać. Dlatego Memecen będzie miał szansę za następne Pięć lat, żeby już w cuglach wygrać wybory i żeby już nikt nie miał żadnych wątpliwości, bo będzie można tym ludziom, temu pokoleniu wcisnąć, drodzy Państwo, każdy kit, że to, co Mentzen dzisiaj mówi o tym, że nie będzie podatków i będziemy żyli jak w raju, e, oni nie będą mieli refleksji, dobrze, ale skąd weźmiemy pieniądze na usługi publiczne? E, to, że nie będzie zusu, to nie będzie refleksji, ale co z naszymi emeryturami, albo kto pokryje wydatki na nasze zdrowie, na które teraz składamy się solidarnie, niezależnie od tego, czy chorujemy na raka za trzy miliony złotych, czy na grypę za pięćset złotych i tak dalej, i tak dalej. Zasłona milczenia niechaj spadnie. Ja czuję niesmak. E, jutro niedziela, mają być w końcu dwadzieścia trzy stopnie. Chcę się tym napawać, a nie napawać się tym, czego niestety byłem zmuszony być świadkiem. A przypominam, łapki w górę, komentowanie, drodzy Państwo, i guzik subskrybuj. To wszystko, o co Państwa bardzo proszę. No i oczywiście antyprawak kropka p l, czyli nasz e, znakomity sklep, którego wielka premiera, myślę, że taki The Great Opening będzie w poniedziałek, ale już teraz mogą Państwo tam wchodzić, zaglądać, wybierać do koszyka, wkładać różne świetne rzeczy, szczególnie jak ktoś się wybiera na marsz osiemnastego. No i tyle. I życzę Państwu powodzenia. Antyprawak kropka p l. Ja się w ogóle cieszę, bo te moje apele dają tyle, że kochani moi, oficjalnie sklep jeszcze z taką pompą olbrzymią nie wystartował, a my już mamy zamówienia i to za jakieś dosyć ciężkie pieniądze. Bardzo dziękujemy, bo to, co zarobimy tam, służy temu, żeby być dla Państwa tu i rozwijać się i inwestować w sprzęt, w środki przekazu i we wszystko, co tylko temu towarzyszy, tak żeby Państwo mieli bardzo dobry komfort oglądania checkPRESS jako kanału i checkPRESS jako znakomitej strony internetowej, która przegoniła już nawet grupę na temat.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.